Wzrok zranionego dziecka. Wzrok szklany, który nie zna żaru tańca i ognia. Tylko gorycz i znudzenie. Niewinności zgubiłem ciebie. Utopiłem cię niewinności. Utopiłem w głębi wnętrzności moich. Zadałem ci śmierć. Wzrok widzący zbyt jasno. Miłość, która wymaga za wiele. Chciałeś, bym wydał swe ciało. Niewinności upadłem, jak dziecko osuwa się i krzyczy, zabrakło kojącej goryczy łez. Ból przywalonego ziemią, zrównanej góry, szał krąży i nęka, serce rozdarte już nie śmie. Niewinności, kiedy wreszcie odzyskam ciebie?
Papieroska, trzymać fasą, kogo rozśmieszyć, zaszarować, kogo zaszokować, przybyć płacząc, malować
Dźwięk dzwonów z ciemnością Nigdy nie byłem kochany. Nie chciałem tego kochać. To znaczy być zależny.
dziewczyny popijające w domu, Przenosia huragan.
A poza tym, jeżeli się zgodzę, czy to uda mi się Moje błyskawice rozdzierają niebo. Jestem młody, jesteś młody, lecz umrzesz.
Jestem młody, jesteś młody, gram bransoletę, nie darujesz cię nikomu, napotykam dziewczynę.
Biorę jeńców, się swoje sprawy.
Mam swoje dzwony, zaprowadzę cię do piekła. Dostanę ciebie, piekielne dzwony, tak, dzwony piekła.
Cichota, jedna znów zaczepianie. Po co na nie spojrzałem? Wzrok mętny, powłokający uśmiech.
Bitwy mój krok, jeszcze
Żadnego odgłosu.
Żadnego spojrzenia,
Żadnego uśmiechu, żadnego spojrzenia, żadnego uśmiechu.
Cholera, co teraz będzie? Ja to mam pecha. Czwarty tydzień to wszystko twoja wina. Zmarnowałeś mi życie.
Teraz to moja wina, trzeba uważać. Nie urodzisz tego dziecka, słyszysz? Jutro pójdziesz i załatwisz sprawę i koniec tematu.
Judasz Iskariota.
Judasz Iskariota.
Judasz Iskariota?
Judasz Iskariota.
Judasz Iskariota?
Judasz Iskariota!
Ej, ty! Podaj piłkę!
Co ty kopać nie umiesz?
Ale cienias!
Moja siostra gra lepiej od niego.
Proszę. Które dziecko mi powie, jak rozmnaża się ameba? Proszę, Emanuel.
Więc y, ameba... Y,
Ja czekam.
y,
Ty nie uku, matole jeden.
Nic nie umiesz!
Nawet stać prosto nie umiesz!
Nie umiesz! Nic nie potrafisz! Beznadziejnie!
Ale głupek!
Nie
Nareszcie.
Czego chcesz? Ciągle za mną łazisz.
Chcesz gryza?
Oczy dziecka. Ogromne, większe od twarzy, rozświetlone przez nagły uśmiech. Tak głębokie, że aż ciemne, przypominały górskie jeziora. Płynęła z nich jednak taka jasność, że twarz była jakby prześwietlona. Jakby to powiedzieć, tak jakby to, co w środku przebijało na zewnątrz. Oczy te wnikały w ciebie tak głęboko, tak głęboko, nie mógłbym długo wytrzymać ich spojrzenia. Coś w nim umykało mi ze wszystkich stron, okrywał go jakby płaszcz niewinności. Była to jednak niewinność bolesna.
Odwal się! O! Jakiś świr!
Mogę z tobą iść?
Nie!
Dlaczego?
Jak mam iść? Z chorą nogą?
Ja mogę cię wyleczyć.
Ej, koleś, kim ty jesteś? Co ty z Armii Zbawienia jesteś? Poradzę sobie sam, nie potrzebuję twojej pomocy.
Sprzeciwia się Cezarowi!
W ogóle jak ty wyglądasz?
Mówił, że zburzy świątynię.
W ogóle idź stąd, nie chcę ciebie.
Dobrze!
Zaczyna mieć swoje ciało!
Panienkami się zadaj!
Pod nie!
On uzdrawia w szabat!
Znasz go?
Nie znam.
Boli mnie to, jak żyjesz. Masz takie smutne oczy. Chciałbym, żeby były pełne słońca.
Moje słońce umarło. Umarło. Rozumiesz to, stary?
N- nie. Nie rozumiem. Tak jak nie rozumiem napisu na twojej koszulce. Born to lose.
A co, ty nie chodziłeś do szkoły? Angielskiego nie znasz? To znaczy, że ja już jestem spalony w tym świecie. Jarzysz?
Nie jarzę.
A niby do czego ja się jeszcze nadaję?
Mało o sobie wiesz.
To ten, brać go!
A niby ty wiesz o mnie więcej.
Nie urodziłeś się po to, żeby przegrać. Urodziłeś się po to, żeby żyć.
A co to znaczy żyć?
To, to być pijanym miłością.
Co ty? Chcesz zbawiać świat?
Tak. Tak, chcę zbawiać świat.
Na śmierć! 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 Wiele tygodni już o niej myślę. Pragnę jej. Czekam na nią. Ale od ciągłego wpatrywania się w horyzont, na którym nic nie widać, przychodzi mi myśl, żeby zwinąć manatki i wyjść jej na spotkanie. Nie trudno ją znaleźć, istnieją tysiące dróg.
Znam szczęście, które trwa.
Kim ty jesteś?
Jestem pasterzem. To mój zawód.
Trochę nie dzisiejszy.
No to co? Ja go lubię. Bardzo kocham moje owce. Znam każdą po imieniu. Ale stało się coś strasznego. Któregoś dnia zerwała się burza. Dziesiątki owiec poginęło, a inne okropnie się poraniły. Klęska. A do tego przyszli jeszcze złodzieje stad, którzy wykorzystują takie nawałnice. Trzeba było działać szybko. Ojciec wysłał mnie, żebym odszukał owce, które poginęły. Ciągle widzę, jak siedzi zasmucony. Serce mi pękało, kiedy patrzyłem na cierpienia ojca. Ale kiedy przyprowadzam mu jakąś owieczkę, <laughs> wiesz, jak on się wtedy cieszy? Taki dzień zawsze jest świętem. Szukam jednej owcy. Jest szczególnie droga mojemu tacie. Ale ona nie daje się złapać, ciągle ucieka, gdy tylko podchodzę do niej.
E tam, wyluzuj. Jedna owca. Grunt, że resztę znalazłeś. Twój stary jakoś przetrzyma, spoko.
Nie, nie rozumiesz mnie. To jest najdroższa owca mojego taty. Muszę ją odnaleźć.
Jasne, jak mus to mus. Jak chcesz, to ci pomogę.
Pewnie. Właściwie to bardzo liczę na twoją pomoc, bo bez ciebie jej nie odnajdę.
Spoko, możemy spróbować jutro.
Nie mogę czekać do jutra.
A coś ci taki w gorącej wodzie kąpany. A jak się nazywa ta twoja owieczka?
Emanuel.
Emanuelu, znam cię od bardzo dawna. Chcesz? Pokażę ci, gdzie mieszkam.
Od tamtej nocy ciągle nękało mnie twoje spojrzenie. Ilekroć zamykałem oczy, widziałem twoje. Tak więc czekał na tę chwilę od lat. Od lat myślał o mnie. Stojąc za ciernistymi zaroślami, wypatrywał mnie dniem i nocą, mówiąc sobie za każdym odgłosem kroków, to on. Jak się jeszcze upierać, że niczego i nikogo nie potrzebuje, kiedy on nie mógł się beze mnie obejść?
Kim ty jesteś?
Jestem Emanuel. Nazywam się tak jak ty. Ale któregoś dnia ojciec nazwał mnie Jeszua i tak już zostało.
To chyba nie po polsku. Co to znaczy?
Ten, który przychodzi uzdrawiać. Wy mówicie chyba Jezus.
Jezus? Ale ty jesteś jakiś inny niż o tobie mówią.
Wiele rzeczy wygląda zupełnie inaczej niż nam się wydaje. Chodź, pokażę ci, gdzie mieszkam.
A jak się nazywa ta twoja miejscowość? Radość. Radość?
Tak, dojdziemy tam któregoś dnia, ale po długiej wędrówce. Przygotuj się, będziemy szli przez świetlisty krzyż.
Signora, signora, dual mortao, signora, dual mortao, o minha linda Rayana. Signora, signora, dual mortao, signora, dual mortao, o minha linda Rayana.
Nigdy nie byłem kochany, nie chciałem tego. Kochać, czy to nie znaczy być zależnym? A poza tym, jeśli się zgodzę, to czy uda mi się go kiedykolwiek pozbyć? Po co się miesza do moich spraw?
Wiesz, tata przyodział cię w szaty jeszcze piękniejsze niż te kwiaty. O dniu wczorajszym myśl tylko po to, żeby powiedzieć dziękuję. A o jutrzejszym z góry dziękuję.
Jeszua!
Już dobrze.
Poczekaj! Tam jest jakaś studnia, przyniosę trochę wody. Niestety wyschnięta.
Twoja studnia była właśnie taka. Ile razy chciałem się z niej napić. Widzisz tamto drzewo? Na każdej gałęzi larwy gąsienic. Popatrz, te gałęzie są zupełnie zjedzone. Zniszczą wszystko, zanim zdążysz się zorientować. To są pasożyty twojego serca. Jeśli chcesz z nimi walczyć, musisz być bardzo czujny. Kiedy tylko pojawi się jakieś gniazdo, trzeba je wyciąć i natychmiast spalić. Inaczej liść po liściu, gałąź po gałęzi zniszczą wszystko. I z twojego drzewa zostanie tylko suchy szkielet. Emanuelu, jesteś zdolny do wielkich i pięknych rzeczy. Bardzo liczę na ciebie.
Co ty gadasz? Na mnie? A co ja niby potrafię? Nie wiesz, co o mnie mówią starzy, nauczyciele w budzie.
Nie wierz temu.
Zmachałem się. Niezły z ciebie zawodnik, stary, wymiękam przy tobie.
Na to potrzeba czasu. Ja jestem już zaprawiony, a ty dopiero zaczynasz wędrówkę.
Mamy coś do jedzenia?
Trzymaj.
Co ty mi dajesz?
Weź ją. To jest szczególna książka. Kiedy się boisz albo wahasz, otwierasz ją i czytasz.
A nie masz tego na płytce?
To Słowo Boże opowiada moje życie, wszystko, co robiłem i mówiłem. Gdy się nim żyje, to można przemienić świat. Jakby ci to powiedzieć? Widzisz, to nie jest taka zwyczajna książka. To ja w słowach tej księgi naprawdę mówię do ciebie.
Daleko jeszcze do tej radości?
Pójdziemy na wschód. Widzisz tamto wzgórze? Płynie tam strumień. Żeby dojść do radości, musimy przejść przez ten strumień.
Nie, stary, nie mam siły. Boli mnie noga, nie idę.
To zawsze budzi strach. Strach przed utratą gruntu porywistym prądem. Ale nie bój się. Będziemy trzymać się razem. Wiem, gdzie nurt jest łagodniejszy. A poza tym pomoże nam jeszcze człowiek.
Któryś z twoich kumpli?
Oni też chętnie by pomogli, ale ja mówię o mamie, ona zawsze z radością pomaga. Jest w tym bardzo dobra. Z nią wszystko wydaje się łatwiejsze.
Jak dzieciak wybuchnąłem płaczem. Gdzieś puściła jakaś tama, łzy zbyt długo tłumione płynęły, płynęły. Łzy inne niż zwykle. Od tylu lat na nie czekałem. Podniósł się teraz, nic nie mówiąc, jakimś niewzruszonym majestatem pokazał mi swoje ręce. Spostrzegłem na nich rozległe rany. Musiały bardzo krwawić. Na stopach między rzemieniami sandałów te same dziwne okaleczenia. Spoza rozdartego poncza widać było tylko niemal rozorane ramię. Pokazywał mi te rany, jakby nie mógł znaleźć nic innego, by mnie uspokoić. Nic innego, by mi powiedzieć, kim jest. Tak jak się pokazuje dowód osobisty. Czy to szukając mnie tak się pokaleczył? Czy rany rozszerzały się za każdym razem, gdy przed nim uciekałem?
Jeszua!
Jeszua, mój Jeszua, synku!
Ale ja nie jestem pani synem.
Synku, mój synku! Nareszcie jesteś, tak bardzo na ciebie czekałam, każdego dnia cię wyglądałam. Nareszcie jesteś, synku. Niedobrze z tobą, moje dziecko.
Jestem tylko trochę zmęczony. To droga wykończyła mnie zupełnie.
Jesteś bardziej chory niż myślisz. Zobaczyłem to wczoraj w twoich oczach, ale nie mogłem ci tego powiedzieć od razu. Wpadłeś w panikę. Ale teraz nie chcę już nic przed, nic przed tobą ukrywać. Twoja choroba jest bardzo poważna. Wiesz, że dusza też choruje? Choroba wybucha nagle i toczy do końca, bez litości.
Co mi jest? Czy ja umrę?
Nie bój się. Jeśli tylko chcesz, to mogę cię wyleczyć.
On jest najlepszym lekarzem, zaufaj mu.
Nie dam ci tabletek ani maści. Twoje leczenie będzie przebiegać inaczej. Chcę cię o coś prosić. Chcę, abyśmy przeszli razem drogę twojego życia. Chcę, abyś przebaczył. Pójdziemy razem wszędzie tam, gdzie żyłeś, gdzie cierpiałeś, gdzie cię skrzywdzono.
Nie chcę więcej bólu!
Emanuelu, ten ból cię uzdrowi, z niego wypłynie nowe życie. Narodzisz się na nowo.
Trzeba odebrać małego z przedszkola, słyszysz?
Czego znowu ja? Wczoraj byłem, ty też raz mogłabyś pójść.
Ja jutro nie mogę, idę do kosmetyczki.
No ja mówiłem się ze Staszkiem, mamy pójść na ryby. Skaranie boskie z tym dzieciakiem. Nic człowiek przez niego nie może zrobić.
Zgliszcza są śmiercią, lecz żar nowych chlebem. Cokolwiek czynisz, miłuj i chwal. Powoli wiatr nocy wciąż wieje. Popatrz, na wschodzie jaśnieje świt. Nad bezdusznymi miastami, dziećmi bez ziemi, dolinami wschodzących zbóż.
A radość? Co z tą radością? Przecież miał nie doprowadzić do radości.
Радуйся, невісто, не невісная, царице мати діво, руно все покриваючеє. Радуйся, невісто, не невісная.